Tak, to mi się zawsze do szkoły sukienka. Może wam zrobię rysunek, żeby znalazłem.
To następny rok miało być, nie?
Tak.
No.
I teraz zobaczcie, to jak człowiek stoi, tak, to mamy cały czas jakby to co wam mówiłam, te 90 tak albo tak. Konstrukcja polega na tym, że my się owijamy papierem, prawda? Jakby w taką tubę, którą później zaszywkami dopasowujemy do sylwetki. No i w spódnicy było tak, że braliśmy tak, bo to był ten balans, tak? I owijałyśmy się, jak ja zrobię kąt prosty tu, i kąt prosty tu, tak? Czyli to był ten papier, którym owijałyśmy ciało, czyli najszerszy moment braliśmy tutaj, tak? Uwzględnialiśmy brzuszek, biodra i później zaszywkami, to co robiliśmy analizę, tak? Że tu malutka zaszewka, tu na przykład największa zaszewka, czyli tutaj najwięcej zabrane tego, żeby to jakby dopasować do talii. I ta sama historia jest na górze, tak? Czyli owijamy się znowu papierem, tylko zobaczcie, tutaj owijamy się w ten sposób, że tutaj widzicie, o ile ten papier jest przesunięty?
Mhm.
W konstrukcji szkolnej uczą po prostu, że sobie papierem się owijasz, tak? Robisz zaszewki i masz sukienkę. <laughs> A człowiek tak nie wygląda. Popatrzcie, przy tej sylwetce, jak ja bym musiała owinąć pod skosem, prawda? O tak. Dlatego jeżeli ja zrobię normalną konstrukcję sklepową, tak? Taką z książki i owinę się właśnie tak, jak tam pokazane, to później jest coś takiego, że ta kiecka
Zjeżdża.
właśnie tak wygląda. Ubieramy i mamy coś takiego do tyłu. Tak, sterczy. I to jest normalne u osób, które właśnie mają wystającą pupę, zawsze tu leci do tyłu, a tu jeszcze dodatkowo zbiera się na plecach. Ze względu właśnie na to, że jest z zasady, że człowiek jest symetryczny, tak jak ten manekin, i szyjemy na manekin, a my jesteśmy, wszyscy są bardzo różne.
No i jeszcze przy takim czymś materiał później idzie po skosie, tak?
No bo szew, nie, bo ten materiał jakby,
Na dole.
Szef będzie się kręcił.
No on się przesuwa, tak.
on kroi się prosto. Tylko chodzi o to, że ten cały szew boczny i to wszystko
Mhm.
Ucieka.
przesuwa się po prostu tak o, bo nie ma jakby te balansu, tak?
Mhm.
Czyli do tej gumki jest wszystko naruszone.
I teraz my musimy się nauczyć zrobić konstrukcję na każdą sylwetkę, tak? I wy będziecie robić konstrukcję na własną sylwetkę i zobaczycie, na ile będą się różnić jakby wykroje wasze. O, ja zostawię to jeszcze raz. I teraz zobaczcie, zasady, jak to wszystko później zrobić, tak? Konstrukcja góry robi się na podstawie najszerszego pomiaru na górze, tak?
Mhm.
Czyli ten papier owijamy jakby wokół ciała tu. I teraz zobaczcie, w momencie, kiedy ja się owinę tym papierem, to znaczy nie ja, tylko tą, powiedzmy, tą modelkę, ten papier pójdzie tak,
Mhm.
a tu pójdzie tak.
Mhm.
Widzicie? Że ucinam pupę, czyli konstrukcja jakby przodu, tu jest za dużo, a tu jest za mało.
Mhm.
Czyli na konstrukcji będzie wyglądało tak, że zaszewka, która jest w zwykłych konstrukcjach, czyli przód, bo przód wygląda o tak, prawda? I tu jest tak, tu jest tam, nie wiem, zaszewka tu i zaszewka tu, prawda? I tył wygląda ramię i zaszewka. Tak wygląda konstrukcja? Tak. No powiedzmy tam ktoś ma węższą talię, no to po dwie zaszewki, tak? I w momencie, kiedy zobaczcie, jeżeli biust tyle wystaje, to jeżeli ja zrobię taką zaszewkę, wyobrażacie sobie, że ja sobie tu zaszywam i wracam, tak? To ten cały stoi mi po prostu tu za dużo jest papieru, tak?
Mhm.
Czyli tkaniny. Czyli przy takiej sylwetce przód musi wyglądać, że ja tu zabieram pod biustem i lecę i wycinam do samego końca, żeby to było tak i później szło tu, a nie telepało mi się tu z przodu tak, prawda?
Do samego końca.
No chyba że ktoś chce. A tył, zobaczcie tył, mi tu brakuje. Czyli na tylnej części tutaj to jakby zachodzi jedno na drugie. Czyli jak ja to rozsunę, to tu będzie dziura.
Mhm.
Rozumiecie, że w tym miejscu później ja tu rozsuwam i ten wykrój będzie wyglądał tak, zaszewka,
I to
pupę wystającą poza ten pomiar, wykrój wygląda tak.